14 dotyczy jezdni ulicy Dojnowskiej, też ma być poszerzona według planu miejscowego, którego zmianę już wnioskowaliśmy, ale niestety jak dotąd się to nie udało. I to, co Państwo zobaczą, to przesunięcie płotu, to będzie tylko jedna strona, będzie dotyczyć też drugiej strony. Zaraz o tym opowiem.
Taki domek by mi wystarczył.
Andrzeja, to prawda, że prawosławne domy w poprzek stawiano katolickie wzdłuż ulicy? Ostatnio taką wersję słyszałem.
O takiej teorii też słyszałem.
Tradycja, tak, że podobno.
Ula. To nie jest do poparcia.
Nie? Ale tak jest, się jedzie przez Cześciankę na przykład.
Ale to zależy od podziału działek,
No.
To mi Wiśniewski tak mówi, nie?
od szerokości.
Że żydowskie domy inaczej
Też. Aha, to ja słyszałem o prawosławnych katolickich.
i prawosławne też, no.
Aha.